Szkło.
Dobra.
Dzień dobry. Dzisiaj gramy w Nie rozbij szkła.
Gla
I znając nas, po dwóch sekundach się...
Glass. Sio mi stąd.
O matko!
Oj, uuu.
O matko!
Co się stało? Ej, czemu? Co to robisz?
No chodź! No chodź!
Czemu ty się tak trzęsiesz?
Co?
Tak, co to za auto? Ty się trzęsiesz.
U mnie ty się trzęsiesz.
Jezus. Dobra, czekaj.
Stój! Stój! Szybko! Teraz!
Co to jest?
Ej, powoli! Powoli, powoli.
Nie ma powoli, szybko. Uuu.
Uhuhu.
Dobra. Okej, uwaga.
Jezu, Jezu, nie, Zosia, nie!
Dobra.
What could be worse than the Mister Evil Guy?
Me is worst.
Said.
Nie. Nie. Czy mogę cię wciągnąć?
Nie, nie możesz! Nie!
Czemu to nie kręci? Czekaj.
Nie!
Jezu.
Jest, czekaj, czekaj, stój, stój! Stój!
Dobra.
Idź do przodu, idź do przodu. Nie tam! Nie, nie!
Czekaj, mamo, Boże, mama mnie...
Nie! Nie tam! Nie tam!
No, mamo, czekaj, no. Nie, Boże, o. Nie, co to było?
Chodź, damy radę, damy radę.
Co to było?
Damy radę.
Tak.
Słuchaj, jak to, chodź, idziemy.
Oh my...
Idziemy.
Nie.
Co ci się dzieje? No ludzie tutaj, kurde, wybombiarki, ja mam moje szkło.
No idź to. Jezus Maria, skąd jak takie głąby.
<laughs>
U. Dobra.
Teraz.
Ale
Eee.
jest okej.
Damy radę.
Jest naprawdę okej.
No oczywiście, że tak.
Jak ty spadłaś? Co ty zrobiłaś?
Ja nie wiem. Spadłam.
Jest. Dobra, chodź.
No.
Radę, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Dobra, musimy zrobić jakiś rekord. Nie. Oj, oj.
Dobra. Tu uważaj, błagam. Proszę cię.
Luz, chill, bomba, Zuzia. Luz, chill, bomba, spokojnie, naprawdę. No czemu ty tu idziesz?
No bo jest prościej. Dobra. Uuu, dobra, to będzie trochę ryzykowne.
Teraz! Szybko, szybko, idź! Idź, kobieto, idź, po co ty skaczesz? Idź!
<laughs>
Co ty robisz?
A co to jest? Checkpoint!
Ale oby tak dalej.
Uuu.
No.
Jest git.
Dobrze nam idzie, naprawdę.
Tak. Uuu.
Uuu.
Nie!
Nie, Zuzia!
Nie!
Chodź. Nie! Jezus! No i tyle.
Trzymam cię. Trzymam cię.
Trzymaj.
Nie!
Trzymaj.
Co się dzieje?
Co się dzieje?
Zuzia, masz mi to odnosić. Dobrze. Co to było?
Chodź, damy radę, damy radę, ja ci mówię, damy radę. Kto jak nie my? No chodź!
No idę. Jezu, jakie dobre kiwi.
Super. Cieszę się.
Ja lubię. Ja lubię kiwi. Do szkoły będę znowu jadła.
O. No chodź!
No idę. No.
Nie! O! O, o nie!
Co tu się dzieje? Czemu twoja ręka jest taka długa? No.
Zuzia, nie! Nie! Jestem!
Już dobrze.
Jestem, jestem.
Żyjesz.
Zacięłaś się u mnie.
O, o.
No idź.
Już?
No.
Już? Tak?
Idź.
Dobra, czekaj.
O nie!
Czekaj. No właśnie.
Dawaj, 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 dawaj.
Jezus.
Ladies, I'm trying to do my work today. <laughs>
Dawaj. O kurwa!
Jezu! Zacięło mi się, dobra, jestem.
Jest!
Nie!
Zuzia, Zuzia, nie! Nie, Zuzia, nie! Stój!
Weź, idę do góry.
Idziemy! Idziemy!
O Boże.
Słuchaj, dobrze idzie.
Nie. O Boże, co tu się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
<laughs> Nie wiem, co się dzieje.
No.
No to, no to słuchajcie, no.
Może następnym razem. To, to starałyśmy się jak możemy, tak?
Tak.
Starałyśmy się. Jezu.
Po prostu nie da się. No, no w naszym przypadku się nie da. Ta, ta sytuacja była ciężka. To było za ciężkie.
Dobra.
No.
No, do zobaczenia.